Siemanko widzowie, no niestety zdarzyła się smutna sytuacja, a więc ktoś mi się wkradł na konto. No i albo usunął wszystkie itemki na boksie do kosza, a miałem nawet nie najgorsze, to albo przerzuci sobie na swoje konto i skorzysta z mojego konta. Nie wiadomo, jak to było, ale no już nie będę grał na tym koncie, ponieważ no już jeśli ma dostęp, to gdy coś zarobię, stworzę po tym odcinku, to no wbiję sobie i wszystko zakosi, wyrzuci. Aby ten sobie pokażę wam. O, tylko 300 osób, jeszcze taka różnica, że na Sky PvP jest kilkanaście razy więcej niż na boksie. Wiem, że tysiące były na boksie. Na przykład 2000. Godzina, której teraz nagrywam. No. Oczywiście od razu nie mogę opuścić konta, bo mam 5 biletów. I jeszcze zrobię sobie małe słabe itemki, aby po prostu zrobić te ostatnie fragi, bo już mi to na tym koncie w ogóle nie zależy. Bo no, jeśli, jak już wiem, jeśli wejdzie na serwer i wszystko może zabrać. Miałem set 15, 17, kilofik 19 i mieczyk też 15. Więc no średnio. Kaskę mogę rozdać. Jeszcze trochę postoję AFK. Po to by wam rozdać, nie wiem, ze 2000, 3, w sumie nie, 10 tysięcy wam rozlosuję. Wystarczy dać lajka pod filmem. Nie wymagam subskrypcji i komentarz z nickiem. 10 tysięcy do wygrania w puli. Więc też trochę śmierci zrobiłem. Poławczę trochę. W Enderchestie też za fajnych itemków nie mam. Hasła nie będę likował, bo i tak ktoś wejdzie i no to nie ma nawet najmniejszego sensu, aby zlikować hasło, bo nikt nie będzie mógł wtedy wejść w ogóle na konto. Ja też nie będę mógł, więc założę nowe konto i na nim będę nagrywał inne wideo.
No, to wszystko. Jeszcze pewnie zrobię na innym koncie od zera do progracza. Może. No cóż, będzie trochę inny content. Poprawię też w sumie mojego skina, bo trochę niedokładne w pewnych miejscach. Tu na przykład jabłko. I oczywiście tutaj też niedokładne. Poprawię sobie. No i no, to tyle na ten odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Pa.